Witam. Dzisiejszy materiał będzie kontynuacją poprzedniego, czyli jakie firmy, które skoncentrowane na biznesie value, ale wykazujące mimo wszystko tendencję wzrostu, nadają się na późną fazę hossy. Tak jak mówiłem, nie jest to wszystko takie proste i oczywiste. Te firmy powinny statystycznie zachować się lepiej, ale nie zachowują się raczej najlepiej. To jest z całą pewnością fajna alternatywa. Z całą pewnością lepiej posiadać tego typu firmy niż jakieś maluchy z dziadowskich giełd, czy jakieś inne dziadostwo, które no, może nas doprowadzić do rozpaczy i e, paniki. paniki, więc z całą pewnością jest to najlepsza opcja. I dużo osób zastanawia się, w jaki sposób można mieć ekspozycję na surowce. Ja uważam, że nie warto mieć ekspozycję na surowce w późnej fazie hossy, ale ja dostaję codziennie no, bardzo, bardzo dużo wiadomości o surowcach. Dzień w dzień, dzień w dzień, dzień w dzień. No i postanowiłem się, no już wielokrotnie mówiłem o tych firmach, ale pokażę moim zdaniem dwie najlepsze firmy, może nie najlepsze. Tutaj stopy zwrotu są ograniczone, ale dwie najbezpieczniejsze firmy surowcowe na późną fazę hossy. Bo my nie wiemy, jak się zachowają surowce i surowce w późnej fazie hossy mogą wybić, mogą to zrobić, ale zerwane łańcuchy dostaw również wcale nie muszą trwać to tak długo, jak wiele osób uważa, a dodatkowo osłabiająca się gospodarka nie musi yy, spowodować większej konsumpcji surowców. Wręcz odwrotnie, powinna ją zmniejszyć. Dodatkowo w wielu segmentach, czy to na drewnie to widać, czy na cenach żelaza, teraz zapewne Państwo widzicie ceny drewna, co się stało z cenami drewna i co się dzieje z cenami żelaza, dochodzi do tak zwanej ceny maksymalnej, jaką są w stanie zapłacić yy, no, kupujący, konsumenci. Jeżeli my mamy cenę abstrakcyjną powyżej no, jakichkolwiek zdrowego rozsądku, no to nawet najbardziej zapalony inwestor czy konsument nie będzie w stanie czegoś takiego zakupić i albo zastosuje zamienniki, albo się wstrzyma z zakupem. No i to doprowadza do spadku cen. Jest to oczywiście <clears throat> w pełni zrozumiałe i jasne. Należy o tym pamiętać, że nie, surowce nie mogą rosnąć w nieskończoność do nieba, nic nie rośnie.
To jest też problem z surowcami. Tego surowce w długim, bardzo długim okresie czasu są jedną z najgorszych inwestycji. Natomiast jeżeli ktoś chce teraz jeszcze zagrać pod surowce, w jaki sposób można to zrobić najbezpieczniej? I pierwszą opcją to jest wybór największych, najbardziej płynnych firm, które mają bardzo wysoką marżę brutto, która nas osłoni przed zmiennością na surowcach. E, tak powiedziałem, ja w przypadku surowców nie podpisuję się. Moim zdaniem one mogą jeszcze wybić w tym roku, ale ja jestem nastawiony na akcje wzrostowe, technologiczne oraz z medycyny. O tym już wielokrotnie mówiłem. Cała branża medyczna wysokomarżowo, cała branża technologiczna I T, w szczególności usługi w chmurze oraz usługi związane z programowaniem, trochę sprzedaży elektroniki, jakieś tam mniejsze sektory. Natomiast surowce to nie jest z całą pewnością branża, którą ja najbardziej lubię, sektor, ale zajmijmy się, co jest najlepsze w tym całym koszyku. No i moim zdaniem najlepszą firmą, taką dużą, to jest firma notowana na giełdzie amerykańskiej. Ona ma ticker B H P, B H P. Jest to firma, która działa na rynku australijskim. Co jest najciekawsze w tej firmie? Firma B H P Billiton charakteryzuje się najwyższą marżą brutto dla całego sektora surowcowego. Ona wynosi powyżej sześćdziesiąt procent. Czyli chroni nas trochę to przed spadkami cen surowców, ale nie zapewnia pełnego bezpieczeństwa. I tutaj, jeżeli ktoś naprawdę kocha surowce, a w Polsce inwestorzy naprawdę kochają surowce, powinien zainteresować się drugą firmą, zaraz przejdę do fundamentów, którą jest Rio Tinto, o której już mówiłem wielokrotnie. Jeżeli ktoś naprawdę no, uwielbia surowce i je kocha, to powinien jeszcze zainteresować się trzecią firmą, jaką jest firma Vale z Brazylii. Wszystkie notowane są na giełdzie amerykańskiej, ale nie tylko, też na giełdzie australijskiej, jedna jest notowana na giełdzie w Londynie. E, natomiast no, możemy je zakupić na giełdzie amerykańskiej, tam powinniśmy je kupować ze względu na niskie prowizje, najlepszą płynność i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast przechodząc do fundamentów firmy B H P, no możemy zastanowić się nad jedną rzeczą. Pierwsza rzecz jest taka, że przewidywane rosnące zyski no, są szalone. Czyli oni już zakładają, że zyski wzrosną im prawie o sto procent pod, yy, jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku względem zeszłego roku, no to jest jasne, pod ten koniec roku ma być bardzo dobry, ale rynek już to mógł liczyć cenę. Nie jest to pewne, ale jest duże na to prawdopodobieństwo. dwudziesty drugi rok ma być całkiem niezły, ale bez jakichś rewelacji. Natomiast co mi głównie przemawia za tą firmą? Po pierwsze, ponadprzeciętne marże, o czym już mówiłem, ma najwyższe marże praktycznie w stosunku do całej konkurencji surowcowej. Relatywnie niskie zadłużenie na poziomie czterdzieści sześć procent w stosunku do kapitału własnego. W stosunku do całej branży nie jest niskie, ale jest niskie w stosunku do tego, jak firma to swoje zadłużenie kreowała na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat. Maksymalne zadłużenie do kapitału własnego wynosiło osiemdziesiąt jeden procent, obecnie wynosi czterdzieści sześć procent. I co jest ciekawe, firma pozbyła się gotówki, no inwestując w różnego rodzaju parcele. Jest to oczywiście naturalna, naturalny proces, że jeżeli my w tego typu firmach mamy gorsze okresy, to staramy się budować coraz to większy wachlarz inwestycji związany z akurat ziemią i poszukiwaniem jakichś złóż surowców. I na przestrzeni ostatnich lat firma, ze względu na to, że surowce były relatywnie tanie, spadały, miały gorszą passę, surowce w ogóle zazwyczaj przez większość historii mają gorszą passę. Firma, korzystając z zysków i z tych marż, tych przewag konkurencyjnych, które posiadała, no kupowała za naprawdę dobre pieniądze, bardzo niskie pieniądze, różnego rodzaju parcele, tereny w, do eksploatacji surowcowej. I ta gotówka znikała i teraz dlatego oni są beneficjentem tego wzrostu, no bo jeżeli ceny surowców są większe, a oni są okopani, posiadają ogromne spektrum ziemi, różnego rodzaju surowców, bo to jest firma, która jest zdywersyfikowana, jeżeli chodzi o surowce. Jeżeli chodzi o metale, tak naprawdę mamy tutaj do czynienia z firmą, która zajmuje się no, wydobyciem praktycznie wszy- no, wszystkich takich powszechnie znanych metali i minerałów. Również tutaj mamy ekspozycję częściowo na e, ropę naftową i na gaz. Dodatkowo tu mamy takie mniejsze ciekawostki jak właśnie złoto, żelazo, diamenty, węgiel, magnat, miedź, nikiel, uran dla zwolenników uranu, aluminium, nik- mamy dosłownie wszystko. Firma wydobywa dosłownie wszystko, co, co się da i to powoduje, że no, jest skrajnie zdywersyfikowana i ten element dywersyfikacji również powoduje, że no, czujemy się trochę bezpieczniej. Firma zatrudnia, dużo na to zwracają uwagę, na to akurat nie zwracam uwagę, ale no, firma jest jednym z największych e, pracodawców no, z całego sektora wydobywczego. Zatrudnia ponad osiemdziesiąt tysięcy osób. Czyli no naprawdę to jest ogromna firma i tak jak powiedziałem, posiada niesamowite przewagi konkurencyjne. Jest relatywnie tania, nie jakaś skrajnie tania. Jedyny problem to jest to, że surowce no, znacząco za szybko wzrosły przez właśnie złamane łańcuchy dostaw, przerwane. I to jest niebezpieczne, że to może spowodować jakąś bessę mocniejszą na surowcach. Nie musi, ale no to jest po prostu materiał poświęcony dla osób, które chcą w ramach swoich inwestycji inwestować w tego typu firmy. Kolejna firma, Rio Tinto, która ma ticker na giełdzie amerykańskiej R I O, również charakteryzuje się jednymi z najwyższych marż w całym segmencie, skrajnie wysokie marże. Tutaj te zyski można powiedzieć, że są nawet trochę lepsze, ale marża brutto jest niższa. Marża brutto jest trochę lepszym wskaźnikiem do na późną fazę hossy, nie najlepszym, ale trochę lepszym. Więc jeżeli ktoś zwraca na to uwagę, no to firma B H P będzie trochę lepsza, natomiast Rio Tinto no nie jest najgorsze i nie jest złą firmą. Przewidywania dotyczące zysków dalekosiężne są niepokojące i dziwne, nie wiem, z czego to wynika, ale ja nie zwracam uwagi dalej na zyski niż następny rok. Czyli ja nie zwracam uwagi tak naprawdę, co się stanie, przewidywania dwanaście miesięcy dalej, dlatego, bo powyżej dwunastu miesięcy to wynika z tego, że wydarzenia jednorazowe, na, tym bardziej na rynku surowcowym, są zbyt intensywne i nie da się przewidzieć zysków. Jeżeli łańcuchy dostaw będą cały czas yy, jakby zerwane i dodatkowo sytuacja z pandemią będzie się pogarszać w niektórych regionach strategicznie istotnych dla surowców, no to ceny mogą nadal rosnąć. My tego nigdy nie wiemy. No, firma wypłaciła skrajnie wysoką dywidendę, około osiem procent, nie używając dużej części zysku. I to nam sugeruje jedno, że firma posiada ogromne pokłady no, pieniądza, ogromne pokłady gotówki. No i co ciekawe, firma jest tania, pomimo tych wzrostów. P E G jest skrajnie niski. Akurat ten P E G jest trochę zafałszowany, dlatego, bo na GuruFocus jest liczony trochę inaczej, ale P E G jest niski, bo firma na przestrzeni ostatnich lat zwiększała swoje zyski. Ta wycena, pomimo zwiększających się zysków, w latach dwa tysiące szesnasty dwa tysiące dziewiętnasty nie wzrosła tak szybko, jak rosły zyski. Czyli no, firma była niedowartościowana w tym okresie i z całą pewnością warto było zająć na nią pozycję. Jeżeli chodzi o kapitalizację, jest trochę mniejsza niż w przypadku B H P, ale jest duża, powyżej stu dwudziestu czterech miliardów dolarów, więc z całą pewnością no, jest to jeden z najlepszych wyborów. I tu mamy przewagę w postaci ilości gotówki. Oni posiadają od groma gotówki, dlatego sypią tymi dywidendami, chcą w taki sposób akcjonariuszy zachęcić. Ja uważam, że nie jest to do końca dobre, ale być może nie są w stanie kupić teraz dobrej, e, dobrej jakby terenów do, do wydobycia, bo ceny są zbyt wysokie, więc być może tą gotówkę chcą w taki sposób rozporządzić. Jest to jakaś filozofia. Mają bardzo niskie zadłużenie, dwadzieścia sześć procent, historycznie niskie, czyli firma tak, zmniejszyła swoje zadłużenie, zwiększyła ilość gotówki, zwiększyła marżę, zwiększyła zyski, czyli no można powiedzieć, zrobiła wszystko tak należy, dobrze wykorzystała hossę. Tą dywidendę, ja bym zamiast tej dywidendy dla na ich miejscu skupił się na skupie akcji własnych, to wtedy ona by naprawdę w późnej fazie hossy byłaby no, lepszym chyba wyborem niż poprzednia firma. Natomiast ta dywidenda trochę za bardzo ją no, ukierowuje w stronę value, ale tak powiedziałem, no nie jest to zła opcja na późną fazę hossy. Trzecia firma, o której wspomniałem, firma Vale, która działa głównie w Ameryce Południowej, notowana na giełdzie amerykańskiej e, I tutaj należy pamiętać, że również ryzyko związane z cenami surowców jest spore. Głównie firma, główne portfolio to jest miedź, ale nie tylko. Również zajmują się wydobyciem dosłownie wszystkiego. Są skrajnie zdywersyfikowani, jeżeli chodzi o swoją działalność. A co jest najciekawsze, to jest jeden z ulubieńców, ta firma, jeżeli chodzi o inwestorów amerykańskich w Ameryce Południowej, którzy jakby chcą inwestować w surowce. To wynika z tego, że ma tak, relatywnie wysokie marże. To jest trzecia, jeżeli pod względem wielkości marż firma związana z surowcami. Większe ma B H P i Rio Tinto, natomiast nadal ma bardzo wysokie. Można się zainteresować nią, w szczególności jak sobie sprawdzimy ostatnie wyniki, one są rewelacyjne, ale tak powiedziałem, ja nie zwracam uwagi na to, bo R O E wynosi czterdzieści sześć. Ktoś może sobie pomyśleć, nie no, firma działa jak technologia, niesamowite. I to jest niesamowite, ale w krótkim okresie czasu wydarzenie jednorazowe, złamane łańcuchy dostaw, niesamowity sezon i tak dalej, i tak dalej, otwarcie gospodarki, odłożona konsumpcja, wiele elementów naraz się połączyło, więc ja sprawdzam mediany. No i mediany są gorsze. Mediana z dziesięciu lat dla wskaźnika R O E to jest około dziewięć. Czyli dużo, dużo gorzej niż B H P, ale nie dużo, ale, ale nie gorzej względem całego sektora, bo cały sektor, jakbyśmy się na tym zastanowili, mediana z ostatnich dziesięciu lat dla sektora jest, no, może być ujemna. Dlatego, bo no, na, w latach dwa tysiące jedenaście dwa tysiące szesnaście mieliśmy bessę na surowcach, również na metalach szlachetnych, dlatego, bo w latach dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące jedenastym mieliśmy mocne odbicie reflacyjne wynikające pokryzysowe, odłożona konsumpcja w czasie, panika związana z nowym, nowym programem Quantitative Easing, który wtedy został wdrożony w Stanach Zjednoczonych. Wszyscy inwestowali w metale. Również tam były problemy z dostarczaniem srebra w szczególności, wiele mennic miało problemy. To spowodowało wywindowanie ceny i od jedenastego roku do szesnastego mieliśmy spadki dramatyczne cen złota, nie tylko srebra, surowców. Od szesnastego złoto zaczęło znowu, ze srebro nie, złoto miało mocne wybicie, znowu zaczęło rosnąć. Surowce niektóre również, ale one potem od po szesnastym roku utrzymywały się w takim trendzie bocznym. I dlatego większość firm miała problemy, bo w jedenastym roku ogromna ilość firm surowcowych poczyniła wielkie inwestycje, wydając ogromne na to środki, do, dokładnie na szczycie euforii surowcowej w jedenastym roku. Może to nie była taka typowa euforia, ale no wysoki sentyment, o tym należy pamiętać. Więc no, firma Vale jest fajna z punktu widzenia tego, że no, tu jest duże zainteresowanie inwestorów.
Ponadprzeciętne marże, nie najlepsze, ale ponadprzeciętne. Relatywnie niskie zadłużenie, które zostało spiłowane na przestrzeni lat. Firma na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat momentami posiadała zadłużenie na poziomie stu czterdziestu procent w stosunku do kapitału własnego. Obecnie to zadłużenie wynosi czterdzieści pięć procent. Całkiem niezłe marże, które no, wynikają, nawet mediany są całkiem niezłe. Marża netto na poziomie dwunastu procent z ostatnich dziesięciu lat, pomimo tak słabych okresów. Dodatkowo tradycyjny biznes działający w Ameryce Południowej, naprawdę rewelac-, to są rewelacyjne wyniki, które, o których należy pamiętać. I no, jeżeli ktoś jest inwestorem, lubi zgarniać dywidendę, niestety moim zdaniem znowu ta dywidenda psuje tą dynamikę tej firmy. E, firma płaci sześć procent dywidendy, wypłacając czterdzieści dziewięć procent zysku około. I oni tą dywidendę pewnie będą jeszcze płacić, bo mają gotówkę na zbyciu i e, no nie wiedzą, jak to zainwestować, bo po pierwsze są relatywnie, no to jest spora firma, sto dziesięć miliardów dolarów, a dodatkowo no, ceny parceli różnego rodzaju kopalni są skrajnie, skrajnie drogie. Eksploatacja, poszukiwanie nowych złóż również jest relatywnie drogie właśnie ze względu na złamane łańcuchy dostaw i te firmy między sobą tam dość mocno szaleją i tego typu e, sytuacja zas-, e, no, zaszła, więc to są trzy najlepsze firmy na późną fazę hossy surowcowe. Mo-, to nie znaczy, że nie można posiadać małej firmy. Można posiadać, można na niej dużo zarobić, bo jeżeli będziemy mieli wybicie surowców, to ma-, małe firmy wzrosną wiele, wiele, wiele więcej. I one teraz są w mocnej korekcie, może nawet nie korekcie, wiele firm jest w bessie, tam spadek jest mocno powyżej dwudziestu procent, więc może dojść do takiego odwrócenia i do ponownego mocnego wybicia. O tym należy pamiętać, więc z całą pewnością jest to dobry zakup i można się tego typu biznesami zainteresować. Myślę, że w przyszłości poruszę jeszcze więcej tych firm na późną fazę hossy na nowej stronie. Będą długie, obszerne artykuły, czy na forum, czy na blogu, więc nie będę zdradzał wszystkich szczegółów. Dane dodatkowe, jakieś fundamentalne również będą dla osób zarejestrowanych, więc zachęcam do obserwacji, do obserwacji i myślę, że każdy się tutaj nad tym zastanowi. No, myślę, że piętnaście dwadzieścia różnych firm na późną fazę hossy bardziej tradycyjnej ekonomii. No, będzie darmowy raport do pobrania na stronie już niebawem, więc zapraszam do śledzenia informacji i również zapraszam do zainteresowania się pracą strategii inwestycyjnej mistrzów, gdzie jest dokładnie opisane, w jaki sposób wyceniać firmy i dobierać je do portfela, czy to wzrostowego, czy to do portfela value. Życzę udanego dnia i pozdrawiam.